Andrzej Majewski z sekcji instrumentów smyczkowych i gitary klasycznej. Od wielu lat uczę na gitarze klasycznej i chcę powiedzieć, czym jest gitara klasyczna. Otóż klasyczna z tego względu, że jej wygląd nie zmienia się od 400 lat. Lekko licząc, wyglądała zawsze tak samo. Co mnie ujmuje w tym instrumencie, to, że nie potrzebuje obudowania elektroniką. Gra sama. Jej wzmacniacz to jest to pudło rezonansowe. Jest zrobiona z wyselekcjonowanych gatunków egzotycznego drewna. Tu jest palisander, mahoń, heban na podstrunnicy, a tutaj cedr. Cedr, rodzaj świerku rosnącego w południowej części Europy o bardzo drobnym słoju. I urzekł mnie i zawsze urzekał dźwięk gitary. Ona świetnie przemawia, naprawdę. I to, że można grać różne rodzaje muzyki, od czasów najdawniejszych do czasów współczesnych, poprzez flamenco. I bluesa. Można grać utwory romantyczne i taką ładną kantylenę. Tak. I powiedziałbym na koniec, czy może być coś piękniejszego aniżeli gitara? I zawiesił tą odpowiedź. Ale dopowiem, może być dwie gitary. I ze swoim studentem Bartoszem, którego przedstawiam, zagramy razem utwór na dwie gitary, ballada.